Witam Was wszystkich na tutorialu Padre, czyli tego bota, na który teraz ja będę cały czas używał do zakupów na Uniswapie. Daje mi to możliwość ominięcia drogich opłat. Oczywiście procent za obsługę też tutaj jest fees w Padre, ale to jest małe coś, jeżeli tradujemy na Uniswapie i płacimy tyle różnych opłat, które po prostu polegają na tym, że inne boty nas wyprzedzają i slippage i price impact nas po prostu rujnuje, więc tutaj nie będę się nad tym rozwodził, możecie sobie przeczytać ich white paper. Każdy, kto korzystał z innych botów, nic tutaj Was nie zaskoczy, też są limit ordery, tylko że wszystko podane jest w menu przypominającym giełdy scentralizowane i zaraz Wam to tutaj pokażę. Więc aby dostać się do tego screenu w tym miejscu, po prostu użyjcie tego linku, który jest pod spodem. Spotkałem też się u Was z komentarzami, że jak wpisujecie w przeglądarkę ręcznie Padre, no to niestety nie ma tego. Padre posiada też responsywną aplikację na telefon, więc normalnie będziecie widzieć to wszystko też na telefonie. Ja pokażę tylko ten wgląd tutaj na desktop. Więc tak, klikam sobie tutaj, klikam sobie sign in, wysyłam, bo to jest, musicie mieć Telegram, żeby przeszła weryfikacja. O to chodzi, żeby, wiecie, nie było tutaj spamu, ani że to jakieś boty albo jakieś coś. Po prostu jakakolwiek weryfikacja taka kontowa to musi być, tak? Klikamy sobie tutaj, click here. Ja odpalam desktop tutaj wersję Telegrama. Takie coś mi się pojawia. Klikam start, wtedy klikam sign i pojawi mi się kod, który muszę wkleić w Padre. Więc ja sobie tutaj tak kliknę, wezmę ten kod, dobra, w tym miejscu, o tutaj sobie go będę wklejał, wkleję go i kliknę submit. Pyk i widzę ten ekran. Jeżeli ten ekran by się tutaj nie pojawił na przykład, dobra, jeżeli ten ekran by się tutaj nie pojawił albo coś, to po prostu klikam sobie na trade, tą zakładkę i wychodzi mi jakieś konie, tutaj wychodzą mi, lub tutaj na trending, byle co, kliknę i też mi takie coś pojawi. I takie krótkie opisanie, o co tutaj chodzi. Tutaj wklejamy wallety, dobra. Tutaj mamy panele takie, możemy zobaczyć sobie portfolio naszego walletu, tak, co trenduje, tutaj trade, czyli rynki. Następnie tutaj mamy nasze settingsy różnego typu, tu możemy dodawać wallety. Tutaj klikamy, żeby dodać nasz wallet, to zaraz też. Tutaj mamy nasze główne menu, buy, sell, market oraz możemy ustawić limit, czyli możemy przy kupowaniu, jeżeli ustawiamy limit, jest to Jest to buy the dip, tak? A przy <coughs> sprzedawaniu jest to stop loss na przykład, tak? Że ustawiamy sobie stop loss. Zaraz to wszystko pokażę. Więc tutaj jeszcze są bardzo ciekawe trade'y. Chodzi tutaj, że mamy taką samą zakładkę jak w Dex Screenerze, zobaczcie, też taka sama zakładka, tutaj możemy sobie popatrzeć ostatnie transakcje. Mamy też hodlerów tutaj, kto tutaj najwięcej trzyma daną monetę oraz to jest bardzo ciekawe, devy i ich dev oraz to, co robi developer. Czyli na przykład czy transakcja, powiedzmy, czasami jest taki coin, który nie ma oddanego kontraktu, czyli kontrakt jest jeszcze do zmian, ale na przykład może i cena spada, bo niby to jest to scam, ale okazuje się, że nagle transakcja tutaj weszła i kontrakt jest re-owned. To znaczy, że już dev oddał to, no i na razie powiedzmy prawdopodobieństwo rug pulla, tak umówmy się, no jest mniejsze, tak? I wtedy na przykład cena może rosnąć. To tak już dla takich degenów, powiedzmy. Więc cały obraz tutaj to jest TradingView, możemy sobie tutaj też robić screenshoty i inne rzeczy. Więc teraz skupmy się na tym, żeby podłączyć nasz wallet. Klikamy sobie tutaj i mamy dwie możliwości podłączenia walletu. Możemy podłączyć nasz MetaMask oraz stworzyć wallet w Padre. Ja będę podłączał mój MetaMask poprzez import mojego prywatnego klucza. Tutaj trzeba zaznaczyć, że jest to ryzykowne, tak? Bo jak prywatny klucz przedostanie się na view gdzieś tam, to ktoś sobie wkleja ten prywatny klucz u siebie i ma wszystkie wasze pieniądze, więc trzeba uważać. Pamiętajcie, prywatny klucz jest trzymany tylko u was w przeglądarce, więc jeżeli będziecie się wylogowywać po tradowaniu albo coś w tym stylu, macie komputer zaufany, no to nic nie powinno się stać, tak? Jeżeli jednak chcecie utworzyć nowy wallet, to pamiętajcie, musicie spisać sobie seedy zaraz jak się tutaj pojawią, te słówka. Nigdy już nie będzie można ich tutaj przywrócić, a jeżeli nie spisaliście ich i wallet trafi szlag, albo waszą aplikację trafi szlag, albo się wylogujecie, wtedy do widzenia. Nie ma już tego przywrócenia, bo ani nie będziecie mieć prywatnego klucza, ani seedów. Ja biorę to tutaj, więc bardzo szybko tu pokażę. Biorę to tak. I teraz tutaj prywatny klucz. Jak ktoś nie wie, jak wpisać prywatny klucz, to pamiętajcie, w MetaMasku są trzy takie kropeczki, trzy takie kreseczki, klikamy na nie, następnie Account Details, wyskakuje taki duży kod QR, a pod nim jest prywatny klucz, private key. Wpisujemy hasło i mamy ten klucz. Dla bezpieczeństwa ja na przykład tworzę drugie konto MetaMaska, czyli tak jak mam powiedzmy tutaj MetaMaska otwieram i mam account 1, klikam sobie na ten account 1, a potem add account i mam już drugie konto. I to w tym drugim koncie biorę prywatny klucz, wklejam go tutaj i na nim mam. Oczywiście muszę przelać z konta pierwszego na konto drugie, tak? I mam wtedy Ethereum. Przelewamy tylko Ethereum, bo tylko Ethereum pary mogą być tutaj używane. Więc ja sobie tutaj wkleję ten mój prywatny klucz, dobra, żeby było.
I możemy zaczynać naszą zabawę. I voilà, jestem tutaj. Więc tutaj pokazany jest nasz wallet. Możemy dodać kolejny wallet i kolejny, no problem. Wtedy sobie tylko je zmieniamy i możemy tradować na wszystkich naszych walletach. Więc jakąś monetę. Jak ktoś jeszcze nie wie, jako zamknę to okienko tutaj, o, możemy sobie wejść na przykład w, powiedzmy, Vault, tak? Pokażę tu na zasadzie i Uniswapa, znaczy i CoinGecko, i DexScreenera w AULT. Ok, możemy sobie wejść na przykład Vault Tech. I kopiujemy sobie klucz tutaj na CoinGecko, a następnie wklejamy go tutaj sobie w Padre. Pyk. I mamy nasz Vault Tech tutaj, tak? Tutaj możemy sobie zobaczyć tutaj, jaki mamy, kto ma najwięcej tego hodlowania i takie ciekawe różne rzeczy. Jeżeli ktoś robi to z DEX Screenera, to proszę bardzo, klikamy sobie tutaj na Vault Techu, czyli jak jesteśmy na górze, to klikamy sobie tutaj Vault i też mamy ten sam adres. Ten sam adres też możemy wkleić sobie do Padre. No i teraz zaczynamy. Powiedzmy sobie, ja tutaj ustawię, o, powiedzmy sobie, że mój Vault osiągnął tutaj mój limit i ja no, będę chciał się go pozbyć, dobra? Więc powiedzmy sobie tak, jeżeli chcę kupić sobie, może, dobra, pozbyć, czyli tak, klikam sobie na sell i teraz jakbym chciał sprzedać wszystko tak jak jest, tak jak robię to na Uniswapie, po prostu ustawiam ilość tego Vaulta, tutaj sobie, wiecie, kręcę i sprzedaję go sobie w tym momencie. Pamiętajcie, że jak sobie tutaj kręcimy, zobaczcie, o, no to wtedy mamy tutaj opcję gazu, ile nas gaz kosztuje. Dobra? To jest raz. Teraz tak. Jeżeli chcemy kupić, jeżeli chcemy ustawić stop lossa, to na tym sell zmieniamy na limit, to jest najbardziej nas interesuje. Patrzymy, jaka cena by nas interesowała. Powiedzmy, mnie interesuje, że za 10 centów chciałbym się pozbyć tego Vaulta, więc pyk, to jest 10 centów, pyk, a zero się nie pojawia, 10 centów i chciałbym sprzedać sobie na przykład kawałek tego Vaulta, jakieś tam powiedzmy 5000 sztuk, no i robię create sell order, patrzcie. I zaraz tutaj będę miał podane, że tu jest mój stop loss. Pyk, limit order created successfully. I tutaj jest mój stop loss. Widzicie, tak jak na giełdzie byście to ustawiali. I tutaj na dole limit ordery, zobaczcie, mamy tutaj podane, jak to wygląda, tak? Czyli ile mamy tych orderów ustawionych. Także tutaj mamy na stop loss i tu nas to powiadamia. Więc ja to wyłączę w tej chwili. Dobra. Powiedzmy, że teraz chciałbym kupić dip tutaj. Chciałbym tutaj coś kupić. Więc robię sobie buy, też mam już limit ustawiony i powiedzmy, że interesuje mnie kupno tutaj za 7 centów na samym dole. Więc sobie ustawiam 0,7. Oczywiście możecie tym suwakiem też sobie posuwać. Tutaj nie ma, zobaczcie, o, tak to działa. Bardzo jest skrzętnie, tak jak na Bybicie. Menu podobny do Bybita. I powiedzmy, że tutaj za 7,73, czyli na przecenie minus 33%, chciałbym sobie kupić, nie wiem, 1000 sztuk.
1000 sztuk na przykład tego Volta. No to powiedzmy, nie wiem, 500 sztuk, żebym miał Exit Wallet Balance, czekajcie, o, dobra. Zaraz, buy limit Volt. Aha, bo to jest za, tutaj kupujemy, pamiętajcie, za Ethereum, to nie 1000 sztuk, tylko za Ethereum. Więc tutaj powiedzmy kupię sobie, nie wiem, no za 0,2 Ethereum, dobra, to jakbym chciał kupić. Tu jeszcze mamy takie do opcji auto gas, tak, że automatycznie możemy też limit gazu sobie ustawić, limit slippage możemy sobie ustawić, dobra. I tak nie jest to wykorzystywane, ponieważ bot wykorzysta wtedy maksimum, żeby na przykład się dostać tylko do tego momentu, żeby was za drogo też nie kosztowało. To możecie sobie ustawić nawet na mniejsze, tylko nie dziwcie się potem, że transakcje nie będą wam przechodziły. Expiry, czyli tutaj ustawiamy, kiedy ten limit miałby, ten mój buy the dip miałby się skończyć. Ja naciskam nigdy, wybieram nigdy, żeby po prostu trzymać to, bo może cena będzie tak pracowała, bam, i wejdzie mi ten dip. Więc robię create order buy, tak jakbym kupował buy the dip i proszę bardzo, mój order jest ustawiony w tym miejscu. Tutaj, bo też mogę go zobaczyć, moje limit ordery i to tyle, i to tyle. I to tyle w tym miejscu, czyli jeszcze raz przypomnę. Normalnie zaczynamy z tego, czyli tak jakby to było buy market, sell market, tak jak jest to na Uniswapie, ale nas interesuje buy, jak chcemy dipy robić, bo normalnie też możemy kupować, jak nam cena pasuje. Ustawiamy limit i wtedy sobie tutaj czekamy, na jakiej cenie chcemy sobie pewien limit postawić, tak? I za ile chcemy kupować. Pych, czy klikamy na to, zobaczcie. I kolejny order nam tutaj idzie. Dobra, teraz to wyłączę. I teraz chciałbym sprzedać coś i chciałbym sprzedać po jakiejś tam cenie. Powiedzmy, chciałbym sprzedać to na stop loss ustawić, jak już cena będzie spadała na 9,5 centa, no to ja tam sprzedaję powiedzmy kawałek. Pyk. Klikam tutaj i proszę bardzo, mam sell order zrobiony. I dziękuję bardzo. I teraz jeżeli chcecie sobie wyłączyć wasz wallet, się wylogować, klikacie tutaj, a następnie tutaj w wallet i klikacie, żeby taki X jest remove. I tyle. Ewentualnie możecie kliknąć w to miejsce i sign out. Wtedy wyklucza i wasze powiązanie z Telegramem tutaj, tą weryfikację i po prostu wallety. Także tyle by było tutaj podane na właśnie tym wallecie, tak? Na właśnie tym wallecie. Tyle by było tutaj zrobione, bym powiedział, w tym miejscu. Także jest to bardzo dobra, dobra sprawa. I jeszcze jak macie tutaj zakupowane jakieś rzeczy, możecie sobie zobaczyć portfolio. Następnie jak przelać to sobie na normalny wallet. Po prostu otwieracie swojego MetaMaska, tego co tutaj właśnie nazwanego powiedzmy Padre, i przelewacie sobie na swojego MetaMaska, tego normalnego takiego magazyn. Tak, bo ja na przykład, ja tak robię, nie podłączam głównego walletu, bo jak coś szlag trafi, to do widzenia, podłączam tylko taki trade'owy wallet. To tyle, na razie trzymajcie się, cześć.